Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek serii Minecraft z sąsiadem. W tym odcinku zajmiemy się dokończeniem budowy dachu, zabijaniem pająków w celu utworzenia naszego pierwszego łóżka i budową mostu. Zaczynamy sobie tak od ścinania drzewa. Wiem, że powinienem to robić przed odcinkiem, ale dzisiaj akurat tak wyszło, że nagrałem to. Mamy tutaj na szczęście drzewa naprawdę pod dostatkiem, nie brakuje nam go ani trochę. A skoro są drzewa, to również jest i pożywienie, bo jabłek jest tutaj również bardzo, bardzo dużo. Czasami mi się zdarzy, że nawet 4 wypadną. Oczywiście, jeżeli mam szczęście. No ale jak sami już widzicie, tutaj się noc zbliża. Ten domek ładnie wygląda, prawda? Jest już taki coraz ładniejszy. Nie wiem jeszcze, jak z tym dachem będzie, ale to coś wymyślimy. Aktualnie się trzeba zająć tym, że właśnie potrzeba nam dużo drzewa i trzeba go ściąć. Tutaj już końcówka, myślę, jest tego ścinania i zaraz się wybierzemy do domku. Właśnie tutaj macie przykład, jak dużo jabłek potrafi wypaść z jednego drzewa. Nagrałem dzisiaj również dla Was taki poradnik dotyczący renderowania w programie Sony Vegas Pro 12. Jeżeli ktoś się zajmuje po prostu tworzeniem filmów, a ma słaby komputer albo w ogóle chce jak najbardziej przyspieszyć to renderowanie, to zapraszam. Jest tam dosyć dobry poradnik do tego, jak to wszystko przyspieszyć. Akurat się już zbliża noc, a my, jako że w tym momencie nie mamy łóżka, to po prostu musimy jak zwykle przesiedzieć to po prostu u nas w domku. Trzeba się dożywić, żeby po prostu życie się odnowiło. Teraz sobie przerobimy drewno na deski i możemy już dokończyć budowę dachu. Ja wam to może przewinę, żebyście tego nie musieli oglądać.
No dobra, już nam się widzę skończyło drewno. Dlatego musimy pomyśleć, jakby zdobyć nowe. Ja mam tutaj co prawda dużo sadzonek, ale na razie ich nie będę sadził. Dopiero to myślę po jakimś czasie zrobię jakąś wolną przestrzeń, a teraz czas się wybrać na małe polowanie. Głównie w poszukiwaniu pająków, z których mogę zdobyć sieć i z tej sieci dopiero stworzyć wełnę, ponieważ no niestety owce się nie wygenerowały tutaj nigdzie w pobliżu. Jeszcze sobie zrobiłem siekierę tak <clears throat> w razie czego, to znaczy w razie czego. To jest takie polowanie połączenie ze ścinaniem drzewa. Możecie tutaj dosyć mało widzieć, no ale to niestety takie uroki nocy. To jest bardzo dużo pająków, także można naprawdę... O, 4 naraz, proszę bardzo, 4 naraz pająki. I to wszystko kamiennym kilofem. Dobrze, że mam tą zbroję, bo gdybym jej nie miał, to by było naprawdę nieciekawie. Także pająki trzeba zabijać i będzie bardzo dużo sieci, z której można oczywiście zrobić wełnę. Dobrze, pozabijaliśmy tutaj co się dało. Żaden creeper nam w domu nie wybuchł, także jest bardzo dobrze. I mamy dosyć sporo sieci. Przydałoby się tutaj jeszcze pościnać trochę drewna, ponieważ brakuje nam do budowy. No i oczywiście powpada nam dosyć dużo jabłek, które są bardzo przydatne. Ciemno jest trochę, ale to już niedługo, bo dzień się powoli, powoli zbliża. A my sobie tutaj dalej się zajmujemy ścinką drzewa. <clears throat> Generalnie ten domek mam zamiar jeszcze powiększyć. No tutaj niestety creeper wybuchł. W sumie nie przeszkadza mi to, bo z dala od domu. Mam zamiar jeszcze powiększyć domek, prawda, o ten dach. Oczywiście na dachu również będzie takie jakby poddasze. No i w przyszłych odcinkach przydałoby się przetopić trochę <clears throat> piasku i zrobić jakieś ładne okna. Mamy już tam 25 drzew. Dosyć dużo myślę, ale przydałoby się jeszcze więcej.
No i jak już zrobimy to poddasze, to myślę, że wtedy już będzie można zacząć chodzić po kopalniach. Być może nawet odkryjemy jakąś nową i tam zaczniemy wydobywać surowce. Właściwie wolałbym taką kopalnię, która nie będzie... Tutaj nam potwory zajęły nasz teren. Wolałbym kopalnię, która po prostu nie będzie odkryta, tylko żebym mógł ją sam wykopać, zrobić swoje tunele. Ale niestety rzadko się udaje zrobić coś takiego. No i dobrze, teraz już byśmy mogli sobie przerobić to drzewo, które wydobyliśmy, na deski. No i tutaj jeszcze <clears throat> przydałoby się ten dach właśnie dokończyć. Tego już wam nie będę przewijał, bo to już jest naprawdę końcówka. I tu właśnie nas zaatakował z góry wredny pająk, który pomyślał, że z dachu może sobie skoczyć i jakiś Spider-Man z niego jest, no ale niestety się mu nie powiodło. Mamy już dwie wełny. Jeszcze tylko dwa pająki by się przydało zabić. Oczywiście licząc, że wypadnie z nich ich sieć. I będziemy mogli już sobie stworzyć łóżko, co przyspieszy nam grę i oczywiście poprawi jakość oglądania, gdyż nie będzie tak ciemno. Przyspieszy grę w sensie, że po prostu w dzień więcej rzeczy można robić niż w nocy, bo w nocy to jednak te potwory utrudniają dosyć pracę. A już najbardziej nie lubię creeperów, które cały czas w każdej chwili mogą po prostu całą tą pracę zniszczyć. Okej, także tutaj już kończymy dach. Powoli, bo powoli. No i jak sami widzicie, dzień się już zbliża. Bardzo się z tego powodu cieszę. Okej, także tutaj już, no to także dach już jest skończony i możemy się zająć tutaj właśnie tym ogrodzeniem, które robię. Ogrodzeniem, no takie płotki po prostu postanowiłem postawić naokoło wejścia, znaczy się tylko tam, gdzie nie ma wyjścia, czyli taka jakby barierka, żeby po prostu tam nie wpadać, a według mnie to tak dosyć ładnie wygląda.
Także to już mamy zrobione. <clears throat> I możemy wyjść na zewnątrz. Tutaj jakiś szkielet się pali i tutaj niestety ten nieszczęsny creeper. Bardzo wkurzający. O, kolejna sieć. Tutaj jakiś szkielet chyba się bawił w minigana. Okej. Teraz się tutaj przejdziemy do domku zobaczyć. Myślałem, że mam tutaj jeszcze jakieś zapasy drewna, ale niestety nic tutaj nie ma. No i dobra. Możemy tutaj teraz trochę pochodzić. Chciałem w sumie zejść na chwilę do kopalni, ale uznałem, że nie jest to najlepszy pomysł. Szczególnie, że tutaj właśnie taki miły creeper się znalazł. Jeszcze dodatkowo tutaj jakiś enderman jest, także no może lepiej tam nie wchodzić. A wrócimy teraz do domu i coś tam jeszcze spróbujemy porobić. Widać tutaj nietoperze latają, znaczy właściwie jeden. Nie wiem w sumie skąd one się biorą. Ja myślałem, że one tylko w jaskiniach mogą latać. No ale jak widać się pomyliłem. No chyba, że jest tutaj gdzieś jakaś otwarta przestrzeń, z której po prostu te nietoperze wylatują. Być może tak jest właśnie. Okej. O, tutaj jest właśnie taki jeden gacek sobie lata. Możemy się właśnie w tym odcinku zająć już tworzeniem mostu, tak jak już wspominałem. Tylko właśnie brakuje nam tych płytek. A zrobić ich się nie da bez crafting table, także <clears throat> trzeba się wrócić do domu. Albo zrobić sobie crafting na polu, co jest właśnie bardzo dobrym rozwiązaniem. No i teraz mamy już te płyty i możemy zająć się budową mostu. Trochę mi ten most nie wyjdzie i nie wiem, czy nie będę go musiał w kolejnym odcinku przerobić, bo trochę za duży będzie. No ale to już wy ocenicie. Tutaj mamy jeszcze jeden poziom i drugi będzie. I właśnie nie wiem, czy to nie będzie zbyt wysokie.
No, wchodzi się po tym dosyć fajnie. Oczywiście ten most jeszcze trzeba będzie dorobić do niego barierki. I właśnie nie wiem, czy taka wysokość tego mostu nie jest zbyt duża. Co wy byście o tym myśleli? Niby jest, no w sumie zaraz to jest nad tym balkonem. Chociaż zobaczymy. Może akurat tak to zostawię. Jeszcze nie wiem. Trzeba zrobić siekierę, chociaż nie wiem po co, skoro mam już jedną. No ale to już cały ja. Dobra, także tutaj jeszcze porobimy trochę tego mostu. Z tych deseczek, które nam zostały, a zostało ich niewiele. I przydałoby się po drugiej stronie również zacząć budować most, bo nigdy nie wiadomo, jak to w sumie wyjdzie. Tylko gdzieś czytałem, że nigdy nie należy budować na piasku, dlatego wolę ten piasek wykopać, żeby ten most był bardziej bezpieczny i zastąpić ziemią. No i możemy już przejść do budowania od drugiej strony. A jakaś krowa próbuje, nie wiem, testuje nasz most. Mam nadzieję, że się pod nią nie zawali. A my tutaj budujemy sobie dalej. Chyba jej się nasz most znudził. Mam nadzieję, że od niego pójdzie i nie będzie już go testować, bo jakby nie było, takie krówsko trochę ciężkie jest. <clears throat> No tak ten most tutaj wygląda. Tak po tej stronie. Jeżeli oczywiście mielibyście jakieś propozycje zmian tego mostu. Co ta krowa? Nurkuje? Jeszcze nigdy nie widziałem pływającej krowy. Jeżeli byście mieli jakieś propozycje zmiany w tym moście, to możecie mi oczywiście pisać. Albo robić jakieś screeny. Nie wiem, co ta krowa tam robi. Jakieś błędy ma chyba. I ja wtedy ten most oczywiście, jeżeli mi napiszecie, to go zmienię. Myślę, że w tym odcinku to już by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i na razie.